Podporucznik Wanda Modlibowska urodziła się 19 listopada 1909 roku w Czacharowie. Pseudonim Halszka Szara Maria. W 1934 ustanowiła swoje dwa pierwsze szybowcowe rekordy Polski. Na przełomie 13 i 14 maja 1937 roku ustanowiła kobiecy rekord świata w szybownictwie w konkurencji długotrwałości lotem trwającym 24 godziny i 14 minut. Był to pierwszy i jedyny przed wojną rekord świata w szybownictwie uzyskany przez Polaka. Był on także rekordem Polski zarówno w kategorii kobiecej, jak i męskiej. W kampanii wrześniowej brała udział jako pilot łącznikowy. Została przydzielona jako pilotka wojskowa do pierwszego pułku lotniczego. Następnie przedostała się do Rumunii, gdzie wraz z dwoma koleżankami podjęła się misji uwolnienia jak największej liczby polskich pilotów z obozu dla internowanych. Oficjalnie podróżowały, poszukując swoich rodzin, a w rzeczywistości przewoziły łapówki i sfałszowane paszporty. Udało im się wyciągnąć z obozów około 4000 polskich pilotów, którzy potem walczyli we Francji i w Anglii. Po ewakuacji do Francji wróciła do kraju w 1940, gdzie pracowała w delegaturze rządu na kraj. Początkowo jako kurier, sześciokrotnie przekraczała granice w okupowanej Europie. Następnie została kierownikiem komórki szyfrów i kierownikiem sekretariatu delegatury. Podporucznik Wanda Modlibowska walczyła w Powstaniu Warszawskim. Przeszła szlak bojowy przez Wolę, Stare Miasto, Kanały, Śródmieście Północ. Po powstaniu wyszła z Warszawy z ludnością cywilną. Po wojnie w 1945 została aresztowana przez NKWD i trafiła do Berezówki pod Uralem w ZSRR, gdzie pracowała przy wyrębie lasu. Po powrocie do Polski ponownie została aresztowana w 1949 roku przez Urząd Bezpieczeństwa. Trafiła na 18 miesięcy do więzienia. Odebrano jej prawo do latania. W latach 60. XX wieku wzięła udział w jubileuszowym zlocie polskich lotników. Była jedyną kobietą na 400 mężczyzn. Zmarła 11 lipca 2001 w Łeżęczkach koło Pniew. Została pochowana w rodzinnym grobowcu w Gostyniu.
Każda miłość jest pierwsza, najgorętsza, najszczersza, wszystkie dawne usuwa w cień. Każda miłość jest siłą, która burzy co było, zanim nastał dzisiejszy dzień.